Były wspólnik Buddy uderza z kolejnymi oskarżeniami, tym razem o oszukiwanie swoich widzów.
Czuję się urażony.
W stronę Boxdela posypały się zarzuty o brak chęci pomocy Buddzie oraz ponoć pośrednie doprowadzenie do aresztowania.
Jak była mowa o kaucji na początku jego sprawy, to jebałeś słuchawką i powiedziałeś, że nie pomożesz.
Dzisiaj podsumujemy sobie ten cały buddowy serial. Odbyłem też krótką rozmowę z jego kolegą, z której dowiedziałem się o kilku ciekawych szczegółach aresztowania youtubera.
Robiłem wczoraj pikiem.
Dodatkowo MrBeast pierwszy raz udziela głosu po aferze i zapowiada pozwy. Jest update w sprawie sądowej Stanowskiego oraz Natalii Janoszek. Logan Paul strollował telewizję swoim
O. To w ogóle też słyszałem, ale na miniaturce tego konopa jest bardzo ciekawy statement. Tragiczna odpowiedź na zarzuty MrBeasta. Ciekaw jestem, co było takiego tragicznego w tym, bo trochę się nie zgodzę.
sobowtórem, a na koniec przegadamy influencersko-żulową aferę. Zacznijmy od małego update'u do sprawy Natalii Janoszek oraz do Stanowskiego. Na pewno kojarzycie cały ten rant na Natalię i dedykowane materiały, jakie Krzysztof wypuścił na jej temat. Jednak
Kurwa, to były dymy. Natalia Janoszek, jeszcze kanał sportowy.
przed jego najgłośniejszym materiałem dotyczącym Natalii pojawiła się reakcja prawników, którzy zgłosili sprawę do sądu i sąd w ramach zabezpieczenia
No ale z drugiej strony nawinął się bardzo ciekawy temat, nie? Jak często zdarza się tak, że będziesz miał influencerkę, znaczy influencerkę, celebrytkę, która będzie fejkowała całą swoją karierę.
zabronił Stanowskiemu dalszych publikacji na temat Janoszek.
Chciałem to wszystko opublikować, a dzisiaj dostaliśmy pismo z sądu, że publikować o Natalii to za dużo nie możemy.
Możliwe, Luker Spawn, no będę łysy najwyżej.
Wtedy Stanowski postanowił złamać ten zakaz i zapłacił karę finansową w dziesiątkach tysięcy złotych. Jak się teraz dowiadujemy z jego najnowszego tweeta, sąd apelacyjny prawomocnie orzekł, że zabezpieczenie w sprawie Natalii Janoszek zakazujące mi publikowania filmów na jej temat nie miało podstaw prawnych. To definicja pyrrhusowego zwycięstwa, bo przecież już za złamanie tego zakazu zapłaciłem 20 tysięcy złotych. No mocne mamy to sądownictwo w Polsce. Ja w ramach ciekawostki mogę wam powiedzieć, że minął już prawie rok, od kiedy zostałem pozwany przez Marcina Dubiela o mój film z Pandora Gate. No i dopiero teraz wymiar sprawiedliwości
Ty co, już jakby ignorując tego Dubiela, ale co w przypadku Stanowskiego? On teraz musi zarzucić counterpozew, żeby dostać odszkodowanie za to, że już zapłacił za złamanie zakazu, a nie było to prawomocne?
dopiero ustalił, w jakim sądzie w ogóle ta rozprawa musi się odbyć. Jak macie jakieś swoje ciekawe historie związane z polskim sądownictwem, to sekcja komentarzy jest wasza. Teraz pogadamy o jednym z braci Paul, czyli Loganie, który stwierdził, że stroluje dziennikarza BBC.
Kurwa, jakie głośne te przejścia.
Ostatnio gadaliśmy o jego bracie, czyli Jake'u i tej kontrowersyjnej wygranej z Tysonem. No ale jak przez ostatnie lata się przekonaliśmy, jego brat również nie daje o sobie zapomnieć. Chyba najbardziej znany i kontrowersyjny moment jego kariery to odcinek nagrany w Japonii w lesie zabójców. Po tym incydencie Logan przez lata odbudowywał swój wizerunek i ostatnio najwięcej o nim się mówiło przy okazji walki z Floydem Mayweatherem, ale Krótko po tym wszystko
Ty, Logan już nie robi chyba nic na YouTubie, nie?
runęło, bo pojawiło się śledztwo CoffeeZilli, który zajmuje się odkrywaniem kryptowalutowych skamów. Obnażył projekt CryptoZoo, który był masowo promowany przez Logana, a okazał się skamem, który nigdy nawet w pełni nie działał, mimo ogromnych zapewnień Logana, że tam są wkładane jakieś ogromne pieniądze, żeby było to zrobione jak najlepiej.
Put hundreds of thousands of dollars in it.
Logan po prostu nagle przestał wypowiadać się na temat tego projektu i od razu zaczął promować jakiś inny kryptoprojekt.
It'll be the biggest thing I ever do. It's like my life and soul.
No a inwestorzy, którzy powchodzili w ten projekt nawet za dziesiątki tysięcy dolarów, zostali na lodzie. To nie była też jego pierwsza krzywa akcja związana z kryptowalutami. Potrafił też wstawiać
A, bo on tutaj mówi o krypto, kurwa, ten temat to już przemielony został milion razy.
tweety, gdzie na przykład pompował wartość jakiegoś shitcoina i wcześniej oczywiście w niego inwestując, a kilka godzin później potrafił sprzedać ten token i wyciągnąć z niego na przykład 100 tysięcy dolarów. No i na początku próbował tłumaczyć się z tych zarzutów, zarzucając brak
Dla mnie to i tak jest hit, że ten dzieciak zragował dwa coiny. <laughs> Na tej stronce, gdzie możesz streamować i pompować jakieś kurwa alty, no to jest pojebane.
dokładnego researchu, zapowiedział, że spotkają się w sądzie, no ale jednak taka ofensywna linia obrony nie wyszła, ludzie zaczęli go jeszcze bardziej jechać, więc zmienił swoją strategię na takiego pokornego Logana, przeprosił Coffeezillę i mu jeszcze w ogóle to podziękował, że zrobił takie świetne śledztwo.
Tam shitcoiny. <laughs> Thanks for the 20 bandos!
And lastly, thank you, CoffeeZilla. You have
Coffeezilla w ogóle później zaczął atakować MrBeasta, że też tam jakieś dziwne aktywności na jego walletach krypto się pojawiły, ale tam ogólnie jest duże zamieszanie, tak już wam zespoileruję, żebyście nie musieli całości oglądać. Jest na tyle mało potwierdzonych informacji, że zrobił sobie bardzo fajny clickbait, ale tak realnie to chuj wie, czy to był finalnie MrBeast, czy jego team. Jakby można się domyślać, że to może był MrBeast, ale finalnie to tak nie można mu nic prawnie zarzucić, nie? No krypto dalej nie jest regulowane, więc nawet jak ktoś robi rug pulle, to teoretycznie chyba i tak niewiele możesz mu zrobić, chociaż to jest taka strasznie szara strefa prawna, nie?
catalyzed this, and I am very grateful for your work and your investigation. And I mean that. Thank you, bro.
Później go pozwał chyba.
Oznajmił, że odda wszystkim pieniądze, przeznaczy na to 2,3 miliona dolarów.
<laughs> Ponownie.
I am personally committing 1,000 ETH to this, which is about $1.3 million.
No ale w sierpniu tego roku pozwał Coffeezilla, zaprzeczając wszystkim swoim przeprosinom, a sprawą jego kryptoskamów zainteresowała się teraz brytyjska stacja BBC. No i w internecie raczej nie mają zbytnio pochlebnej opinii, bo po pierwsze jest to rządowa stacja Wielkiej Brytanii, no i po drugie mają nie za ciekawą historię zatrudniania przestępców seksualnych. Więc Logan Paul postanowił to wykorzystać, by zdyskredytować zarzuty o jego oszukiwanie swoich widzów.
Prawda?
Wrzucił film pod tytułem Strollowałem BBC swoim sobowtórem, no i na początku opisuje postać dziennikarza, który rozpracowywał
A on to jako film zrobił. Ja widziałem ten wywiad tylko, ale nie wiedziałem, że film wrzucił.
jego skamy. Przedstawia go jako kogoś nieautentycznego, naśmiewa się z niego, wspomina, że znalazł konto na Pornhubie.
Although we did find out there's a registered account to Matt Shea's personal Gmail, but let's pin that.
Jakby Nie no, świetny argument. Następnie w materiale wspomina, że BBC kryło dziennikarzy oskarżonych o pedofilię
Ja uważam, że to jest śmieszne.
It's the British media conglomerate that you might know because they've been platforming predators for the past 50 years. Got a list: Jimmy Savile, Chris Denning, Chris Langham, Jonathan King, Rolf Harris, Stuart Hall, and currently Huw Edwards.
oraz że opłacano ich z funduszy mieszkańców Wielkiej Brytanii. No bo wiadomo, rządowa telewizja. No i oczywiście dalej nie bierze odpowiedzialności za wszystkie swoje kryptowalutowe skamy.
I did not scam anyone. I made $0 off these CryptoZoo scam allegations. I don't know how many times I need
Potem mi się przypomina, jak Konop powiedział, że Wardęga ogląda porno, co?
to say it. I did the first ever buyback in NFT history. Shut the up.
A przechodząc do tytułowego momentu, to Logan faktycznie podstawił tam swojego sobowtóra z
Ty, no ale dobra, ten buyback, on finalnie kurwa zapłacił za to krypto? On zwrócił jakiekolwiek pieniądze tym ofiarom, czy nie? Bo tam takie kurwa zamieszanie poleciało i ja ostatnią informację, jaką dostałem, to jest to, że okej, powiedział, że rzeczywiście 1000 eta wrzuci do tego, żeby kurwa zwrócić ludziom siano, jeżeli rzeczywiście wtopili w to pieniądze, bo on też tłumaczył się, że to nie był rug pull, że on dalej trzyma te swoje coiny i tak dalej, i tak dalej, czy tam NFT. No a finalnie, kurwa, później przez chyba rok czasu dalej nikt nie dostał ani grosza.
A przechodząc do tytułowego momentu, to Logan faktycznie podstawił tam swojego sobowtóra z wyćwiczonymi odpowiedziami na pytania.
He thinks it's me.
So, look, you're one of the most famous people by many metrics in the world.
Oh my God, he actually thinks it's me. What a dumbass.
Po 3 minutach Matt jednak zorientował się, że coś jest nie tak.
Is Logan coming?
I tak dosyć długo mu to zajęło. Zapytał się, kiedy prawdziwy Logan przyjdzie i gdy zdecydował, że wychodzi, to z zaplecza wyszła cała chmara ludzi od Logana. Wszyscy mieli banery obrażające BBC oraz krzyczeli BBC is vile, they hire pedophiles.
<laughs> Nie no dobra, kurwa, no jest to śmieszne, no. Możecie nie lubić Logana Paula, ale kurwa, no troll to jest... No jest to dobry troll, no. Kurwa.
No i pod koniec filmu mamy klasyczne YouTube'owe wybielanko, czyli Logan wpłaca 50 tysięcy dolarów.
Niektórym oddał, okej.
To a children's organization that focus on children suffering and who are being abused.
Po komentarzach widać, że większość osób nie dało się nabrać na te sztuczki Logana. No i wiadomo, kwestia w obrębie BBC jest chora i obrzydliwa, ale używanie tego do wycierania sobie mordy ze swoich kryptowalutowych skamów, nie wiem jak was, ale mnie na przykład to nie kupuje. Jak
Mi nie jest żal ani jednej, ani drugiej strony w tym, kurwa, konflikcie, więc uważam, że jest to zabawna sprawa. Korcin, dzięki bardzo za 30 miechów. Jak wieczór mija? Całkiem git. Jestem już nie na lekach dzisiaj i się czuję całkiem dobrze, także spoko.
jesteśmy na zagranicznym YouTubie, to MrBeast po raz pierwszy wypowiedział się od czasu tej swojej wielkiej afery. Pojawiło się masę zarzutów w sprawie samego MrBeasta, jakichś jego dziwnych praktyk. I w ostatnim odcinku wspominałem wam o tym materiale, który obnażał wiele nieścisłości w materiałach Dogpacka, które wtedy atakowały Jimmy'ego. Więcej szczegółów macie w poprzednich newsach. No i z najnowszego wywiadu dowiadujemy się trochę o jego przyszłych planach, czyli na przykład pozwie na youtubera Dogpack.
Jak powiedział Jimmy, wycofało się od niego wielomilionowe współprace, głównie przez materiał Dogpacka, na co
No kurwa, szczerze, czy ktokolwiek mu się dziwi?
ma dokumentację i pewnie będzie próbować dojechać youtubera na koszta. Pewnie do momentu, aż komornik będzie mu wynosił meblościankę.
Powiem wam, no też bym chyba, prowadząc tak duży biznes, zdecydował się pozwać chłopa, który nazywa mnie potencjalnym pedofilem albo zarzuca mi wysyłanie pedofilskich rzeczy na grupie, kurwa, z pracownikami. Tylko potem, żeby to się okazało, że to nie jest prawda. No jakby jest to jednak dość pojebane pomówienie. Co nie, Kono?
Gonna sue Dogpack?
<laughs> Siema, Kseno.
There's tons of examples of him intentionally manipulating things to not be true and posting it online. Soggy has basically an hour and 27-minute video, and an hour of it is just flat out proving manipulation and lies and caused a lot of harm to my businesses. I mean, I've literally had people pull out millions of dollars and then tell me it was directly because of his video. It's just unfortunate. Like, I don't want to be put in this situation, but probably gonna have to. Getting it to the point where you might have to potentially fire people because it's costing so much revenue.
Wytłumaczył też, dlaczego tak długo siedział cicho i w ogóle tej sprawy nie komentował. I miało to być na polecenie tej firmy prawniczej, której zapłacił do zbadania własnej firmy.
We hired the investigators to go look into it. And part of that investigation is they recommended that I not talk about drama.
Zaprzeczył też, że nadużywa w swoich filmikach efektów CGI i używając ich nie fejkuje swoich filmów, tylko po prostu polepsza ich wygląd, ale przyznał się, że w jednym z odcinków na swoim charytatywnym kanale specjalnie przerobili wygląd szpitala, żeby wyglądał na biedniejszy.
Dumb mistake. At the start of one of our Beast Philanthropy videos, they were trying to show what this like building looked like in the past. And in the past, that hospital wasn't there. So they removed it.
To było akurat dziwne. W sprawie tych wszystkich loterii, które organizował, to nie przyznał się, że jedna z nich mogła być nielegalna, ale
Z jednej strony zjebane, ale z drugiej strony, jeżeli popatrzycie się na to, że on tych filmów i tego, jak dobrze się one oglądą, zależy to, ile on pieniędzy zarobi na to, żeby później, bo to ten kanał, z tego co wiem, on jest finansowany w taki sposób, że cały revenue, który zarobią z tych filmów na tym Beast Philanthropy, leci na kolejne jakieś tam akcje charytatywne, nie? No bo jakby jego main business jest w innych rzeczach, więc z tego, co on przynajmniej mówi, no to 100% leci na kolejne jakieś tam zbiórki, nie zbiórki. Więc z jednej strony okej, jest to dziwne, jest to zjebane, ale jeżeli to się dobrze oglądnie dzięki temu i więcej pieniędzy jeszcze później pójdzie na jakieś kolejne akcje charytatywne, to czy jest to aż tak złe?
ma zespół, który to bada.
<coughs> Jest to na pewno nieszczere dla odbiorcy, wiadomo.
I don't think we did. I
No też nie powiedziałbym, że to jest takie zero-jedynkowe.
have people looking into it and like trying to pull the footage and figure it out.
Poinformował też, że jak któryś z widzów czuje się poszkodowany, to może dostać zwrot hajsu, więc w sumie to całkiem spoko. Zaprzeczył też zarzutom o świadomym zatrudnieniu przestępcy seksualnego i zdementował też swoje dziwne kryptowalutowe praktyki. Ostatnio powstało całkiem głośne śledztwo Coffeezilli na temat podejrzanych kryptowalutowych ruchów MrBeasta. No i w odpowiedzi dowiedzieliśmy się, że ten kryptowalutowy portfel, który Coffeezilla omawiał na swoim odcinku, to tak naprawdę nie jest personalny portfel MrBeasta, tylko Fundusz inwestycyjny. No i są tam wrzucone pieniądze wielu osób i w ogóle to on nie ma tam dostępu, nigdy nawet nic sam nie kupował.
It was managed by a fund, so I wasn't the one managing the wallet. You know, I've never had access to that wallet. I've never done the buying and selling on that wallet. There's an actual professional who's written books on crypto and lived and breathed crypto every second of the day managing it.
No ale trochę te jego tłumaczenia się sypią, jak porównamy to, co powiedział teraz do jego słów z 2021 roku na podcaście z Loganem Paulem, gdzie wręcz chwalił się, no i sam mówił, jak on to kupuje i sprzedaje jakieś różne kryptowaluty i NFT.
I bought a bunch. I bought quite a few. I bought multiple ones.
Dziękuję Durszlak za suba z Prime'em.
I've already sold quite a few of them.
Potem jednak powiedział, że to nie on wykonywał te wszystkie transakcje.
I obviously
No dobra, no ale skoro rzeczywiście to był fundusz inwestycyjny, to mógł być rzeczywiście fundusz inwestycyjny, a on rzeczywiście mógł kupować krypto na innych portfelach. To też, no jeżeli ktoś siedzi w krypto, no to raczej jednego portfela do wszystkiego kurwa nie trzymasz.
did not press the buttons, like I've been saying. The first thing I did right after that is just called the guy in charge of the fund
W sensie nie słyszałem, żeby kiedykolwiek powiedział, że on w ogóle nigdy nie kupował krypto, tylko powiedział, że na tamtym konkretnym wallecie on nie zarządza transakcjami.
who invested my money and its other people's money as well, and just said, hey, Gary Vee seemed very passionate about these punks. You should look into it. If it makes sense, buy it.
Emilajdo, dzięki za 28 miechów.
Z innych jego kryptowalutowych akcji było mu zarzucane, że w przedsprzedaży wkupił się w kryptowalutę Superverse, wrzucając w nią 100 tysięcy dolarów. No i finalnie zarobił na niej 10 milionów dolców. No i zarzucana jest mu promocja tego coina poprzez m.in. odpowiadanie na tweety. No i tak na to odpowiedział.
Why did you not disclose that you had a vested interest in the coin that you were tweeting about? Super question mark.
I replied to a tweet, so I did tweet it out, and I did not tell people to buy Super or anything. A planned, coordinated thing. It wasn't. I just was scrolling Twitter and I replied Super, and like I highly doubt anyone bought it because they saw me reply Super.
No nie był to jakiś chamski kryptowalutowy scam, tak jak to robił Logan Paul czy aktualnie
Znaczy kurwa, no to też trochę naciągane, ale z drugiej strony, no też nie widziałem nigdy, żeby wiecie, żeby kurwa namawiał do kupowania krypto, tylko no komentował krypto tweety. No ale no też jak jesteś kurwa influencerem takiej skali, no to chyba się spodziewasz, że to ma jakiś większy wydźwięk.
robi to Andrew Tate na masową skalę. Nie ma na to nawet wystarczających dowodów, ale słychać, że tutaj ewidentnie Jimmy nakręca Małysza. Więc naturalnie youtuber próbuje się bronić, bo rzeczywiście okazało się, że sporo informacji, które podał Dogpack, okazało się manipulacją bądź po prostu kłamstwem. No a skoro potracił deale na miliony dolarów, musi redukować liczbę zatrudnionych osób w firmie, czy obrywa nawet jego kanał charytatywny, no to coś jest mocno nie tak i raczej każdy próbowałby walczyć. Brakuje mi trochę w tym dzisiejszym MrBeastie takiej autentyczności, którą mieliśmy na początku jego kanału. Na przykład jego odpowiedzi na dramę są mocno przekalkulowane, tak samo angaż jakiejś wielkiej firmy prawniczej do
No dobra, no ale co ma robić, kurwa? Iść, nagrywać pierwszy lepszy film z pierwszym lepszą myślą w głowie, bez przemyślenia tego, jak teraz prowadzi, kurwa, biznes, który jest warty praktycznie miliardy dolarów, no kurwa, też tak nie do końca, no jednak to było oczywiste, że prędzej czy później zmieni się jego podejście w momencie, kiedy będzie skalował biznes. No to jest kurwa Raczej normalne, że siedział cicho, kiedy były bardzo duże pieniądze na linii. No kurwa, nie rozumiem trochę tego przytyku.
Badania jego działalności, zapowiadanie jakichś procesów sądowych, ma to taki mocno korporacyjny wydźwięk, taki odbiegający od internetu. Natomiast
Ale MrBeast to jest teraz korporacja, to kurwa kogoś to dziwi?
też patrząc na skalę Beasta, jakie pieniądze wchodzą tam w grę, chłop realizuje reality show z Amazonem o wygraną 5 milionów dolców, no to chyba jednak gdzieś tam musi to tak wyglądać.
No kurwa.
Zobaczymy, jak te odbitki się zestarzeją i czy Dogpack otrzyma ten ogromny milionowy pozew. Będę was o wszystkim informował, więc subskrybujcie kanał i bądźcie na czasie, bo ogromny odsetek osób, które ogląda, wciąż nie subskrybuje. Teraz powraca nam temat aresztowania Buddy. Mamy ciekawe zarzuty do Boxdela, które Kamil USA rozwinął w rozmowie ze mną, oraz kolejne oskarżenia od byłego wspólnika Buddy, który zarzuca mu okłamywanie swoich widzów. Zacznijmy od ciekawych zarzutów, które Kamil USA, czyli aktualnie chyba jeden z takich naczelnych obrońców Buddy, wystosował w stronę Boxdela, czyli teoretycznie również bliskiego kolegę Buddy. Jak pewnie kojarzycie, to pierwsze kroki na YouTubie Budda stawiał właśnie z Boxdelem. Wtedy przerabiał mu samochód, wynajęli ten apartament w Krakowie za 5,5 miliona złotych. Potem razem mieli też stworzyć markę Dose. No i też całkiem niedawno przy okazji tworzenia filmu o tym
Nie ma mu się co dziwić, że podejmuje takie ruchy, ale czy jest to uczciwe wobec widzów? Nie do końca. No ale co jest nieuczciwego wobec widzów, tak szczerze, Olgierder, <clears throat> w przypadku MrBeasta.
gigantycznym apokalipsie, Budda wraz z Boxdelem był tam w towarzystwie Kamila USA.
Przecież to chłopie jedzie, ja jechałem tu z 30 minut.
Co ty piszesz, Stępień?
A to było słychać, jakbyś miał przynajmniej ze setkę.
Bo to tak brzmi.
No i widać tam było, że mieli raczej ze sobą dobre relacje, ale szereg zarzutów do Boxdela pojawił się po aresztowaniu Buddy. W najnowszym nagraniu Kamil USA zarzuca mu brak chęci pomocy, kiedy była mowa o wpłacie na kaucję
Ten chłopak zaryzykował swoją reputację, stał za tobą i cię popierał jak prawdziwy kolega. A ty, parchu jebany, jak była mowa o kaucji na początku jego sprawy, to jebałeś słuchawką i powiedziałeś, że nie pomożesz.
oraz tak między słowami sugeruje, że to Boxdel mógł być jednym z czynników, dlaczego w ogóle doszło do aresztowania.
A na dodatek teraz się dowiadujemy, że prawdopodobnie ty byłeś jedną z wielu osób, która go wjebała w to gówno.
No i na koniec jeszcze coś wspomniał o długu na 20 tysięcy dolarów.
Buxton, nie zapominaj jeszcze, lecisz mi 20 tysięcy dolara. I want my money Monday.
Stwierdziłem,
Dobra, Polski 50, uspokój się. <laughs> Ja nie wiem do końca, kim jest ten Kamil, ale kurwa to śmiesznie powiedział.
że dzwonię się z panem Kamilem USA, żeby troszeczkę bardziej rozszerzył ten wątek, na przykład z kaucją.
Kurwa, ale się spociłem.
Jestem trochę cymbałem, bo nie nagrałem jego audio, więc może źle brzmieć. Sorry, ale już na starcie dowiedzieliśmy się całkiem ciekawej rzeczy, czyli to, że na początku sprawy mogła być możliwość płacenia kaucji na Grażynkę.
To był jego operator? Serio?
Ja na początku była opcja, 90% była opcja, że Grażyna dostanie kaucję.
Aha.
Był mały procent, że Kamil też dostanie kaucję, ale to miała być duża kaucja, nie?
No i Budda wskazał prawnikowi kilka osób, które byłyby w stanie przekazać te pieniądze na wykup. I miało to wszystko wynosić około 1 bądź 2 miliony złotych.
Kamil wyznaczył parę osób do Mickiewicza, mecenasa Mickiewicza, z kim ma się skontaktować, nie?
Ja pierdolę za kaucję.
No i jak twierdzi Kamil USA, Boxdel miał jebawką i nie pomóc.
No i Boxdel był skontaktowany i Boxdel odmówił pomocy jakiejś, w ogóle pomocy i powiedział, że nie pomoże jedną słuchawką. Nie mogę powiedzieć, z kim on rozmawiał i komu to odmówił, no bo nie chcę zamieszania żadnego robić, ale było takie.
Z wiadomości, które Kamil USA wymieniał z Boxdelem, dowiadujemy się, że Michał twierdzi, że jest to kłamstwo. Później wspomina, że podobno prosili go o wpłatę 500 tysięcy złotych na kaucję, a on teraz nie może sobie pozwolić na taką wpłatę i po prostu chciał dać trochę mniej. Natomiast Kamil USA twierdzi, że w ogóle takiej propozycji nie było i to ma być informacja od mamy Grażynki. Więc mamy takie słowo przeciwko słowu, bo nie każdy nagrywa się dyktafonami. Natomiast skoro jest to informacja, która wypłynęła od rodziny Grażynki, no to pewnie prawdę poznamy w przyszłości, jak Grażyna albo Budda wyjdą na wolność.
Okej, Dex.
Ale kiedy to będzie, to nie wiadomo. Co do zarzutu, że Boxdel rzekomo miał być jedną z osób, która doprowadziła do aresztowania, no to żadnych konkretów od Kamila USA się nie dowiedziałem. Zajawiałeś też temat tego, że prawdopodobnie on był jedną z wielu osób, która mogła doprowadzić Buddę do aresztowania. I jestem ciekawy, o co tutaj chodziło konkretnie, że jedną z wielu osób.
Wracamy, stary, no, do tego szacunku dla Kamila. A nie mogę się wypowiedzieć na dużo rzeczy, których może wiem, może nie wiem, ale no nie mogę mu pogorszyć tej sprawy. To wszystko będzie wyjaśnione, jak Kamil wyjdzie.
W zasadzie nie chciał nic o tym mówić, ale wspomniał, żeby
Kurwa, to tak strzelał w powietrze, ale kiedy trzeba było podać szczegóły, to już nie, bo nie może sprawy komplikować?
Boxdel opowiedział o Zbigniewie Stonodze, jak to się wszystko zakończyło.
Jedno, co ci mogę powiedzieć, no to niech
30 milionów na zemstę, ale 500 na pomoc koledze to już nie, no ta, no ta.
Boxdel wytłumaczy publicznie o Zbyszku Stonodze.
Więc w sumie nie wiadomo, o co chodzi, nie ma żadnych dowodów i trochę absurdalnie brzmi to, że Boxdel w jakiś sposób pieprzyłby Buddę w ten areszt. Jak chodzi o te 20 koło dolara, które Boxdel ma wisieć temu Kamilowi USA,
Lecisz mi 20 tysięcy dolara. I want my money Monday.
to jest to całkiem zabawny wątek. W tamtym okresie Boxdel wstawiał, że będzie chciał nagrywać ekstremalny i hardcore content z imprez, no i życia w USA.
Bardzo dużo osób pisze, żeby jednak wrzucać, że chcecie zobaczyć, jak wyglądają ostre melanże, jak wyglądają imprezy na jachcie, jak to wszystko w ogóle tutaj wygląda.
Pisał, że on to w ogóle nie wie, czy polska publika jest gotowa na takie coś. Nagrywał storki, no ewidentnie zapowiadał, że takie coś się pojawi.
Poodpierdalajmy.
No to podobno panowie byli tak dogadani, że Kamil USA ogarnie mu kluby albo panienki, stąd ten leak nagrania z klubu. No i w zamian za to Boxdel porobi na tym kontentu oraz wypromuje go. No i na te kluby, panienki oraz rzucanie hajsem pieniądze wyłożył Kamil USA. Więc Boxdel rzucał w klubie nie swoimi pieniędzmi na panie lekkich obyczajów i chciał to nagrywać i wstawiać w internet. Po prostu się tym chwalić, więc chyba dobra decyzja, że finalnie nic z tego nie wstawił. No ale konsekwencją tego, że nigdy żaden taki film nie ujrzał światła dziennego, nie było za tym promocji pana Kamila USA. Więc to, że włożył na to wszystko hajs pod content, to tak trochę no, nietrafiona inwestycja. Z wiadomości Boxdela wynika, że podobno to on nie chciał, żeby Kamil tyle wydawał, chciał mu oddać te pieniądze, a w ogóle to jak się dogadywali, to sam Boxdel jeszcze nie wiedział, czy będzie wrzucać to na YouTube'a.
Klasyk, klasyk.
Ale pomijając tę aferę dolarsową, której bliżej do kabareciku niż dramę, poczekamy jeszcze pewnie na rozwój tych zarzutów o rzekomy brak chęci pomocy przy wpłacie na kaucję, czy rzekomy udział w doprowadzeniu do aresztowania Buddy. A w międzyczasie swój rant na Buddę kontynuuje mój ulubieniec Jose Kolekcjoner, czyli były wspólnik Buddy z Illegala. W poprzednich newsach wspominałem wam, że pan Mariusz nagle po aresztowaniu youtubera przypomniał sobie, że został okradziony na 100 milionów złotych zysku rocznie. Budda okradł mnie na 100 milionów. To jest powód rozstania, a nie, że Budda odszedł. Zabrał pieniądze mojej rodzinie i rodzinom moich ludzi, którzy dla nas pracowali. No i pokazał jakieś projekty z sektora spożywczego Illegal Nighta, no i ponoć cały ten pomysł Budda miał mu ukraść, a go zostawić na lodzie.
Siema, siema.
No i tutaj wiadomo, trochę
Potrzebuję opinii na temat jechania na kacu do szkoły samochodem. Jeżeli nie czujesz się, żeby wsiadać za kółko, weź Ubera.
ciężko tę sprawę ocenić bez perspektywy Buddy.
Taka jest moja opinia.
No i rozstali się w bardzo też uwagę wielu widzów, że przecież wcześniej Jose komunikował, że Budda jest super, no i rozstali się w bardzo pokojowych warunkach, a teraz nagle zarzuca mu oszustwo swojego wspólnika.
O, kurwa, sorry.
Ale tym razem Jose oskarża go o oszukiwanie swoich widzów.
Kamil was oszukał.
Możliwe, że kojarzycie odcinek Buddy pod tytułem Kupiłem mu BMW za...
Ja się czuję jak Bóg, no a jednak pytanie zadałeś. To stary podjeźdź, nie wiem, albo na komendę, albo sobie kup test, żeby zobaczyć, czy wydmuchasz, no chłopie.
Was oszukał.
Możliwe, że kojarzycie odcinek Buddy pod tytułem Kupiłem mu BMW za 220 tysięcy złotych.
Mówię absolutnie poważnie, stary. No nie pierdol. Co ty gadasz?
Spoiler, nie kupił tego BMW. W materiale widzieliśmy, jak obdarował swojego operatora autem, no ale finalnie okazało się, że samochód był na leasingu, no i po prostu miał spłacane raty przez Buddę. No i do tego wzięty był na jedną ze spółek pana Jose Kolekcjonera.
Zrobiłem co w mojej mocy od roku, prosząc się Kamila Grażynki, a teraz Przemysława Czaje o to, żeby przepisać leasing samochodu, który od 3 lat jest na spółkę która należy do mojego holdingu.
No, jak widać, Eldorado spółkowe ma się w najlepsze. Jose miał się kontaktować z panem operatorem, bo raty leasingu nie były spłacane od ponad 2 miesięcy, no i samochód nie ma nawet opłaconego ubezpieczenia.
Od 2 miesięcy, ponad 2 miesięcy nie jest płacony leasing na samochód, który otrzymał Przemysław Czaja, gdzie Kamil w swoim filmie mówi to i przekazuje wam słowami: kupiłem swojemu operatorowi samochód za 220
Kamil, ja nie wiem, czy ty to piszesz dla poklasku, ale kurwa, no to nie jest rzecz, którą się chwalisz raczej. Ja ci mówię, jak już musiałeś zadać pytanie, to to oznacza, że sam nie jesteś pewien. Idź, kurwa, zrób test. Zobacz, czy wydmuchasz coś. Jeżeli jesteś czysty, jedź. Jeżeli nie, stary, nie wsiadaj za kółko. No kurwa, najprostsza rzecz na świecie, chłopie.
tysięcy jako prezent.
A dlaczego nie były płacone, no to raczej no, każdy wie. Samo wzięcie auta na jego
Wsiąść za kółko jest łatwo, później, kurwa, stary, odzyskać prawko to jest inna sprawa.
spółkę było dlatego, bo Budda i Grażyna mieli w tamtym czasie długi, no i nie mieli szans na dostanie leasingu. No teraz jak po aresztowaniu nie mają jak opłacać rat, no to zwyczajnie zaczęła się egzekucja komornicza. No i samochód ma zostać zabrany od operatora.
I z uwagi na fakt, że jestem drobnym przedsiębiorcą, nie zwyczajnie ma, żeby płacić wam raty i ubezpieczenie, a Przemysław Czaja zwyczajnie mam je gdzieś i nie raczył nawet odpisać czy oddzwonić.
Kurwa, sorry. Drobnym przedsiębiorcą?
Trzymałem się tydzień. Zdjęcia pokazują wam się teraz na ekranie.
Finalnie samochód nie został i nie zostanie na ten moment odnaleziony, bo jak czytamy z naszej storki, samochód został zabezpieczony przez policję do sprawy. Całkiem wciągający jest ten serial poaresztowy. Niezłą ciekawostkę zapuścił też raport warszawski, który, jak nazwa wskazuje, informuje o tym, co dzieje się w naszej stolicy. No i od czasu do czasu wstawiałem też tam różne kwiatki z warszawskiego metra.
A to widziałem, to jest taki trochę mini news, ale
Czyli zdjęcia żuli.
trochę zabawny.
Śmierdzących żuli, którzy śpią tam sobie na siedzeniach albo robią jakieś inne różne ekscesy. Zrobili na ten temat nawet cały artykuł, gdzie pojawiło się jedno zdjęcie z całkiem ciekawym podpisem. Na siedzeniu, na którym modelka amatorka robi sobie sesję zdjęciową, leżąc w eleganckiej sukni, kilka godzin wcześniej spał brudny, śmierdzący żul. Oczywiście nikt nie zdążył w tym czasie wyczyścić tapicerki. Mimo że twarz jest zablurowana, to po tatuażach możemy się domyśleć, że była to Marcysia z pierwszej ekipy Friza, która akurat wrzuciła to zdjęcie na swój profil i nawet był to post sponsorowany. Po tym jak to wyciekło do internetu, to post został niestety usunięty z profilu, ale całkiem ciekawe kontrasty mamy w tej naszej stolicy.
Usunęła sponsorkę? To też ciekawe.
Więcej newsów z trochę innych tematyk znajdziecie na kanałach na czasie, więc sprawdzajcie. A to na tyle. Subskrybujcie kanał. Dziękuję bardzo za oglądanie.
Nie no, <laughs> jest to ciut zabawne, no. <laughs> O, jest jak jest, jest jak jest. Przepraszam panowie, chwilę słabości dopadły, będzie lepiej. No ja mam nadzieję, stary, że będzie lepiej, bo żeś zabrzmiał kurwa jak debil totalny.